Siema, siema. Witam Was ponownie z kabiny żółtego bolidu Formuły 40 ton. Gdzie jestem? Dobrze o tym wiecie. I co? Mogę się Wam pochwalić, że niedługo mija tydzień, pierwszy tydzień od takiego uczciwego, porządnego trzymania się w tym swoim postanowieniu poprawy zdrowia. Ćwiczę regularnie, w miarę. Na razie są takie wiadomo ćwiczenia rozruchowe, ale już staram się to regularnie robić. A poprzednim razem nie pokazałem Wam tylko ćwiczenia, a nie pokazałem Wam sprzętu, jaki mam na tej siłowni. Więc zobaczcie teraz.
A tutaj możecie obejrzeć siłownię, na której trenuję. To jest prywatna siłownia. <clears throat> Na szczęście mam do niej dostęp za dosłownie symboliczną opłatę. Ale sprzętu, jak widać, jest trochę. Jest na czym poćwiczać. Tym bardziej, że ja tam nie wspinam się na jakieś specjalne maszyny, to bardziej wolny ciężar. I mówię, wszystkie partie ciała po dwie serie, po cztery serie dwóch ćwiczeń na każdą partię. Od największych do najmniejszych. I jakoś leci. Dzisiaj już jestem wykończony.
Także jak widzicie, sprzętu trochę jest. Jest tam co robić. Są bieżnie, są ćwiczenia. Na razie ćwiczenia na siłowni opieram bardziej na takim full body workout, czyli rozruchu każdej partii mięśniowej po trochu. I na tym zostanę, bo to już sprawdzone jest przeze mnie jakiś czas temu i to na mnie działa naprawdę fajnie, tak rozruchowo, motywacyjnie i w ogóle. Kolejną rzeczą, którą fajnie mi się udaje trzymać, jest micha tak zwana, czyli trzymanie sobie tej diety tak, jak to powinno być. A jak sobie z tym radzę, możecie zobaczyć tutaj.
Siema, siema, witam w kazamatach mojej pracowniczej kuchni. A dzisiaj szykujemy sobie śniadaneczko. Zobaczycie, co będziemy jeść dzisiaj na śniadanko pysznego, a mianowicie takie szybkie, proste śniadanko, czyli pomidorka koktajlowego sobie pokroimy, dodamy sobie serka wiejskiego i wrzucimy do tego jeszcze cebulkę. Wymieszamy to wszystko. Ze dwie kromeczki jeszcze chleba żytniego. I takie będzie śniadanko. A później jeszcze będziemy robić taką fajną, szybką sałatkę na cały dzień. Znaczy zrobię jej, na tyle mam tych produktów tyle, że pewnie będę miał na 2 dni. Ale zobaczycie za chwilę. Najpierw mamy nasze pomidorki koktajlowe.
Umyte, czyściutkie. Dziabiemy jaje, dziabę w poprzek, bo tak lubię. Właśnie wybiła godzina 8, <clears throat> więc okienko moje żywieniowe właśnie <clears throat> się otworzyło. A teraz cebuleczka ładna, piękna. Wykorzystamy tylko jej połowę, żeby tutaj dalej później interesantom moim nie ziać cebulą za mocno. Na kosteczkę. Super. Ciach. I to mamy gotowe. Bierzemy sobie teraz łyżkę. Serek wiejski. Dziab, dziab. Wrzucamy cały serek. Oczywiście to wszystko będzie wpisane w fitatu, bo muszę sobie policzyć wszystkie ten. No i co? Trochę soli. I ja jeszcze dodaję zioła prowansalskie, ponieważ bardzo je lubię i jestem ich fanatykiem i są zajebiste. Szczyptę ziółek. Taka oto właśnie widzicie wyposażona moja kuchnia w pracy. Mieszamy dwie kromeczki do sucho chlebusia do tego i żarcie jest takie, że Ho, ho, moi drodzy, powiem Wam, że dzisiaj w pracy mam super dzień. Nie dosyć, że udało mi się fajnie obrobić z pracą i właśnie sobie wróciłem jeszcze z treningu w czasie pracy, ale ciii, nie mówcie nikomu, bo się jeszcze wyda. I teraz co? Robimy sobie kolejne danie. Tak jak mówiłem, będzie dobra sałatka. Szybka, prosta. Znaczy, czas będzie określony tylko tym, w jakim czasie się ugotują jajeczka. A właśnie składniki do tego. Tutaj są ze 3 jajeczka, groszek, Kukurydza, jogurt naturalny, jak ktoś woli, może być majonez, surimi i ser żółty. Oczywiście nieodzowne zioła prowansalskie, bo ja je lubię i będę dodawał. Jestem na tyle porąbany, że dodaję je praktycznie do wszystkiego. Trening, powiem Wam, drugi dzień z rzędu, pociągnięty, tak uczciwie. Do tego aerobię jeszcze dowalone pół godzinki po treningu. Także, no grubo. Oczywiście po tej pracy wieczorem jeszcze jadę do Sieradza, nie? Więc zjem sobie i póki będę miał jeszcze czas, skończę całą papierologię, którą mam jeszcze do zrobienia, odpocznę chwilę i jadę do 20. No dobra, tymczasem zobaczcie sobie, co tam będę robił dalej. No i co? Na początek mamy tutaj surimi, całe opakowanie wyjęte z tych folijek. A dlaczego całe opakowanie? Ano dlatego, że tutaj u mnie w lodówce jakby to zostało po prostu ileś, to by po prostu się zmarnowało. A tak to dodamy jeszcze może jedno jajo. Gdzie są jaja? Jaja są tu, jaja jak berety. Bierzemy sobie jajeczko, jeszcze jedno. O, wrzucimy je, będą cztery, tego zrównoważą może ten. W ogóle z czego są surimi? To jakaś ryba, jest jakiejś części ryby. Szczerze mówiąc nie wnikam, co to jest, bo żeby mi się u mnie nie skończyło tym, że jak się dowiem, z czego to jest, to przestanę to jeść. Tak jak to na przykład było za dzieciństwa z wątróbką czy z czarniną. Nie lubię, nie jem, nie będę jadł. I co? Ciach, kroimy surimi na kawałki. I pyk, pokrojone. Teraz bierzemy się za żółty serek. A ja jestem serożerca, mogę jeść go w każdej postaci i w każdej ilości. Mógłbym, ale nie powinienem, nie? Ser żółty, dziurawy. Najchętniej starłbym go na tarce, ale niestety takowej tutaj nie mam, więc będę ją kroił też w kosteczkę. I do michy. No to kroimy. Siup. I mamy oto tutaj piękną, zarąbistą kosteczkę. I z nią do michy. Później wrzucamy groszek, kukurydzę i czekamy, jak nam się ugotują jajca. Zobaczcie, się już ładnie, kolorowo, fajnie prezentuje. Czekamy, jak nam się jeszcze te jajcony ugotują. I dodamy sobie, pokroimy jajeczka. Już oczywiście muszą być ugotowane na twardo. Dodamy jajeczka, dodamy jogurt, przyprawimy i będziemy wcinać. Ale tej sałatki to mi wyszło ja dla całej rodziny, kurczę, wystarczy mi na dzisiaj, na jutro. Jeszcze do domu zabiorę.
Jajeczka już gotowe. Teraz je też siekamy na kawałki i wrzucamy do michy. O właśnie tak. I teraz co? Jogurcik. I tak oto sałatkę z surimi mamy gotową. Smak. Dajcie tutaj ten kawałek ryby. Całkiem dobre. Taka porcja, no, 2 dni bite, jak nie 3. Także tyle.
Także jak widzicie, staram się jak mogę. Gotuję sobie różne, przygotowuję sobie różne ciekawe potrawy i fajnie mi z tym. Do tego fajnym takim wyzwaniem dla mnie jest sobie przygotowywać jakieś takie fajniejsze, zdrowsze potrawy. A przy okazji tych ćwiczeń, które wykonuję na zasadzie full body workout, które działa na mnie najlepiej, jest to, że fajniej się po tym czuję. Jak sobie poćwiczę, jak człowiek sobie spali trochę tych kalorii, zmęczy się, ćwicząc najpierw wszystkie partie i później takiego właśnie pół godziny albo marszobiegu, marszu, nie marszobiegu. Na razie nie biegam, bo boję się o te swoje kolana i kostki. Marszu lub tam 30-40 minut rowerka. Daje wycisk jak dla mnie spory. Poza tym właśnie siedzącym trybem pracy i fajnie mnie to motywuje. A takim właśnie kolejnym hasłem motywacyjnym dla mnie teraz na trzymanie się w tych ryzach jest to, że a ja jednak wszystkim pokażę to, że mogę. Że dam radę, że będzie teraz na pewno dobrze. Jak można zauważyć nawet, zaczyna się powoli robić cieplejsza aura na zewnątrz. W poniedziałek zeszły, bodajże w poniedziałek już przygrzało tak 9 stopni ciepła. Na jutro, czyli na poniedziałek kolejny zapowiadają znowu ciepełko. A moje motocyklowe serce zaczyna bić coraz mocniej. Muszę się ogarniać z serwisem swojego sprzętu i mam nadzieję, jak będzie tak ciepełko, coś się ruszy. Gdzieś tam już przemycić jakiś sobie, gdzieś już wyjechać, coś, jakieś kółko walnąć. Każdy motocyklista będzie wiedział, o czym mówię. Paweł, pozdrowienia.
I to mnie też fajnie, fajnie nastraja. To ciepełko, wiadomo, jak każdej wiosny, jak każdego cieplejsza pogoda i słoneczko motywuje tak właśnie fajnie, pozytywnie, bardzo pozytywnie i tak fajnie do dalszej pracy. Kolejnym takim fajnym motywatorem jesteście wy. Dziękuję wam za to, że jest was coraz więcej. Z tego co zauważyłem, powoli to rośnie, ale fajnie jest mieć dla kogo działać, dla kogo robić te filmy. Wzrasta liczba komentarzy, wzrasta liczba łapek do góry i wzrasta liczba subskrybentów. Nie jest tego oczywiście na razie za dużo, ale ja nigdy nie cisnąłem, nie cisnę na to, żeby zaraz było ich miliony. Jednym z moich widzów, nie wiem, czy mogę się pochwalić tak, jest człowiek, którego ja lubię oglądać bardzo, bo jest bardzo konkretny, bardzo rzeczowy, a mianowicie Adrian Jakimczuk, prowadzący własną działalność, jeżdżący własną ciężarówką i zarabiającym pieniądze. Adrian, koła w zielonym kolorze z tym brokatem wyszły mega. Mi się też bardzo to podoba. Bardzo fajny, bardzo fajny kolorek. Także dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, dziękuję Wam bardzo za wszystkie łapki w górę. Mam nadzieję, że dalej będziecie za mnie trzymać kciuki i mam nadzieję, że dalej mnie to będzie fajnie się dla Was coś nagrywało. A tymczasem co? Właśnie można usłyszeć, że już mnie rozładowują. Mam też kolejną nadzieję, że to szybko minie i już będę mógł wracać zaraz do domu. A tymczasem co? Mam nadzieję, że ciągle mam nadzieję, jak widzę, jak mnie usłyszeliście. Do zobaczenia za tydzień. Postaram się znowu w tygodniu coś nagrać i sklecić coś z tego wszystkiego na koniec tygodnia. Także trzymajcie się, powodzenia i do zobaczenia. Hej!